Na ziemię! Poszedł odłamkowy!
Dalej, ruszaj się, Cole!
Moździerz wyłączony z akcji, ale przed nami pewnie sporo milicji.
Dobra, powiedz, kiedy będzie czysto.
Dobra, czas ruszy.
Nie mogą wejść do miasta!
Co się stało?
Zabić od przeciwnika!
Dobra, możecie cumować.
Zajdziemy po ciebie w drodze do pracowni Wolfa.
Milicja zmieniła to miasto. Kiedyś było inaczej. Pamiętasz? Tak. Tak, pamiętam New Marais. 4 lata temu uczyłem się tu wspinaczki. Po powodzi pół miasta było opuszczone. Istny raj dla szukających mocnych wrażeń. Nawet Zeke postanowił spróbować. <laughs> Było świetnie. Jak zaczniesz biegać po budynkach, 10 minut później zgarną cię gliny. Wszędzie tak jest. Ale tu, cóż, policja miała co innego na głowie. Na ulicach rządziły seks i bezprawie. Gdyby nie kac, byłby to raj na ziemi. Teraz jest inaczej. Buraki w mundurach maszerują po ulicach, szukając odmieńców, których trzeba ukarać. Napięcie rośnie. Mieszkańcy długo tego nie wytrzymają. Gdzieś w tym dogorywającym mieście leży klucz do wzmocnienia moich mocy. Te palanty będą próbowały mnie zabić, by ich miasto pozostało czyste. Mogą próbować.
Zeke, jak będą kłopoty, ruszaj.
Jasne, pani szpieg.
A, masz ochotę na jakąś akcję?
Przez twoją masakrę na bagnach całe miasto postawiono w stan alarmu.
Nie narzekałaś, jak przypłynęliśmy w jednym kawałku.
Wiesz co, Cole? Posiadasz ogromną moc. Korzystaj z niej mądrze i zrób mi przysługę. Nie zapominaj o człowieczeństwie.
Nie jestem człowiekiem, prawda? Już nie. Nie masz pojęcia, jak to jest. Ale słusznie. Posiadam moce i skorzystam z nich.
Dobra, dobra, zapomnijmy o tym i ruszajmy dalej. Możesz o tym nie wspominać, gdy spotkasz się z Wolfem? To żenujące. Hej, doktorze Wolf, wróciłam do miasta. Mam McGraffa.
Dobrze, bardzo dobrze. Niestety mam raczej złe wieści.
To nic ci nie jest?
Nie, ale milicja przeszukała dziś moje laboratorium i znalazła ukryty rdzeń wybuchu.
W mordę!
Wal w nich granatem!
Dokładnie chłystnął.
Uwaga! Jest odbezpieczony!
Ruszajmy!
Ach, możesz oczyścić drogę? Nieźle. Przed nami zachodni posterunek.
Kocham to miasto.
Ruszamy.
Kło! Milicja wróciła. Próbują wyłamać drzwi laboratorium.
Tędy, Wolf. McGrath, działasz sam. Rdzeń wybuchu powinien świecić na fioletowo. Nie przegapisz go.
Znajdę go. Pomóż Wolfowi.
Ledwo się trzyma.
Ratunku! Pomocy!
Wiem, że Wolf ma kłopoty, ale znajdziesz na to chwilę?
Kło? Wolf? Chyba to znalazłem. Jesteście tam?
Magraf? Odłamki. Boże.
Wolf? Wolf!
Jestem w drodze.
McGrath!
Doktor Wolf.
Boże, wyglądasz tak jak on.
Tak jak kto?
Kessler, ten, który dał ci moce.
Wiem, kim jest Kessler.
Z początku się przyjaźniliśmy. A opowiedział mi o swoich planach co do ciebie i bestii.
Więc wiesz, że zawiodłem. Nie powstrzymałem go. Empire City przepadło.
Tak, nie powstrzymasz go, póki nie rozwiniesz umiejętności i nie staniesz się dość potężny, by ich użyć.
Kula promieni.
Nie. Inhibitor pola promieni. Nazywam go IPP. To jak antykula promieni.
Zamiast dawać moce, odbiera je.
Dokładnie. Dzięki temu możesz walczyć z bestią. Odebrać jej moce. Pilnuj tego.
Tak. A co z tym?
A, rdzenie. Zasilają IPP. To baterie tej samej energii, która zasila mutacje genetyczne. Przepływa przez nie prąd i energia przechodzi na najbliższy przewodnik.
Zaraz, zaraz, to mnie wzmocni?
Tak, a to dopiero początek. Razem pokonamy bestię.
O, dość pogaduszek, Wolf. Do dzieła.
O tak, dalej! Spieprzać gnojki!
Co się stało?
Milicja wróciła i zaczęła was zgarniać. Kło goni tych, którzy zabrali Wolfa. A co z tobą? Łyknąłeś pigułkę gwałtu?
Nie. <laughs> Wydaje mi się, że mam nową moc.
Serio? No, to pokaż, co masz. Pokaż, na co cię stać.
On tu jest.
Ta, to był dobry pomysł.
Uważaj, stary. W okolicy myszkują gliny. Robisz taki raban, że mogą cię już szukać. Zastanów się, zanim ich zaatakujesz. Szukamy sojuszników, nie trupów.
Podążam śladami porywaczy Wolfa, ale trochę to zajmie. W międzyczasie rozejrzyj się po jego laboratorium. Musimy wyprzedzić milicję.
Ale boli.